Witajcie na naszym kanale. Przygotujcie się, bo dzisiaj stawicie czoła prawdziwemu terrorowi. Noc będzie długa.
Puszcza Białowieska istniała od tysięcy lat. Nikt nie wiedział dokładnie, kiedy się zaczęła, tylko że była tam, zakorzeniona w polskiej ziemi, jak stary i skręcony sekret. Drzewa rozciągały się na prawie sto pięćdziesiąt tysięcy hektarów, ułożone w rzędy, które wyglądały na zaplanowane przez coś, co nie było ludzkie. Puszcza Białowieska była lasem, który ludzie szanowali. Ludzie się go bali. Były historie. Historie, które babcie opowiadały dzieciom. Historie o dzieciach, które wchodziły do lasu i nigdy nie wychodziły. Historie o mgle, która przychodziła w nocy. Historie o głosach, które wołały. Ale dzieci nie wierzyły w historie. Dzieci wierzyły w przygodę. Dzieci wierzyły w eksplorację. Dzieci wierzyły, że nic złego nie może im się przydarzyć. Tamtego październikowego popołudnia siedem dzieci było w szkole w Białymstoku, mieście najbliżej lasu. Siedem dzieci, które były przyjaciółkami. Siedem dzieci, które dzieliły wszystko. Siedem dzieci, które miały wkrótce zniknąć. Zofia miała dwanaście lat. Była liderką grupy. Była odważna. Może zbyt odważna. Jej włosy były brązowe, oczy zielone i było coś w jej twarzy, co sugerowało, że niczego się nie bała. Była córką nauczyciela historii. Znała historię, ale nie wierzyła w historię. Jakub miał jedenaście lat. Był najlepszym przyjacielem Zofii. Był nerwowy. Był przestraszony, ale podążał za Zofią wszędzie. Jego włosy były blond, oczy niebieskie i było coś w jego twarzy, co sugerowało, że bał się wszystkiego. Był synem policjanta. Znał niebezpieczeństwo i czuł, że coś jest nie tak. Marta miała dziesięć lat. Była najmłodsza w grupie. Była niewinna. Była wesoła. Chciała tylko bawić się. Jej włosy były rude, oczy brązowe i było coś w jej twarzy, co sugerowało, że nie rozumiała niebezpieczeństwa. Była córką pielęgniarki. Znała uzdrawianie, ale nie znała śmierci. Piotr miał czternaście lat. Był najstarszy w grupie. Był opiekuńczy, był mądry, ale był też ciekawy. Jego włosy były czarne, oczy szare i było coś w jego twarzy, co sugerowało, że widział rzeczy, które nikt nie powinien widzieć. Był synem dziennikarza. Znał prawdę, ale nie znał prawdy o Puszczy Białowieskiej. Ania miała trzynaście lat. Była cicha. Była obserwatorką. Zauważała rzeczy, które inni nie zauważali. Jej włosy były blond, oczy zielone i było coś w jej twarzy, co sugerowało, że wiedziała więcej niż mówiła. Była córką bibliotekarki. Znała historię i wierzyła w historię. Tomasz miał jedenaście lat. Był zabawny, był wesoły, sprawiał, że inne dzieci się śmiały.
Jego włosy były brązowe, oczy niebieskie i było coś w jego twarzy, co sugerowało, że nic nie brał poważnie. Był synem muzyka, znał rytm, ale nie znał rytmu lasu. Kasia miała dwanaście lat. Była silna, była atletyczna, była odważna. Jej włosy były czarne, oczy brązowe i było coś w jej twarzy, co sugerowało, że mogła walczyć z czymkolwiek. Była córką żołnierza. Znała walkę, ale nie znała walki z niewidzialnym. Tamtego popołudnia siedem dzieci siedziało w klasie, słuchając nauczycielki mówiącej o polskiej historii. Ale nie słuchały. Obserwowały okno, obserwowały las w oddali, obserwowały mgłę, która zaczynała się formować. Kiedy lekcja się skończyła, dzieci wyszły ze szkoły. Szły ulicami Białymstoku. Śmiały się, bawiły się. Były tylko dziećmi. Dziećmi, które nie wiedziały, że to był ich ostatni dzień jako dzieci. Kiedy zbliżyły się do lasu, zatrzymały się. Obserwowały mgłę. Mgła była gęsta, mgła była biała, mgła była żywa. Wejdziemy, powiedziała Zofia. Nie, powiedział Jakub, to jest niebezpieczne. To nie jest niebezpieczne, powiedziała Zofia. To tylko las. To Puszcza Białowieska, powiedziała Ania. To nie jest tylko las. Chodźcie, powiedziała Zofia, chodźcie eksplorować. I weszły. Siedem dzieci, siedem żyć. Siedem losów, które miały się wkrótce zmienić na zawsze. Mgła była inna z bliska. Mgła była gęstsza, mgła była zimniejsza, mgła była bardziej żywa. Dzieci szły między drzewami. Drzewa były stare, drzewa były duże, drzewa wyglądały na obserwujące. Czujecie to? Zapytała Ania. Czuć co? Zapytała Zofia. Jakbyśmy były obserwowane, powiedziała Ania. Jesteśmy obserwowane, powiedział Piotr. Przez drzewa. Drzewa nie obserwują, powiedziała Zofia. Drzewa to tylko drzewa. Ale Zofia kłamała. Zofia też to czuła. Zofia czuła, że są obserwowane. Zofia czuła, że coś jest nie tak. Mgła stała się gęstsza. Tak gęsta, że dzieci nie mogły się nawzajem widzieć. Tak gęsta, że nie mogły zobaczyć drogi powrotnej. Musimy wrócić, powiedział Jakub. Nie, powiedziała Zofia. Chodźmy dalej. Zofia, proszę, powiedziała Marta. Boję się. Nie bój się, powiedziała Zofia. Ja jestem tutaj. Ale Zofia też się bała. Zofia też chciała wrócić. Ale Zofia nie mogła tego przyznać. Zofia była liderką. Zofia musiała być odważna. Szły dalej. Szły przez godziny, albo może minuty, albo może sekundy. Czas nie miał znaczenia w mgle, czas nie istniał w mgle. A potem usłyszały coś, coś, co je zatrzymało. Głosy, głosy dzieci, głosy, które wołały. Chodźcie, szeptały głosy. Chodźcie bawić się z nami. Chodźcie do domu. Kto to? Zapytała Marta.
Nie wiem, powiedziała Zofia. Wracajmy, powiedział Piotr. Teraz. Ale nie mogły wrócić. Nie mogły znaleźć drogi. Mogły tylko słyszeć głosy. Mogły tylko podążać za głosami. I podążały. Siedem dzieci. Siedem żyć. Siedem losów, które miały się wkrótce zmienić na zawsze. Mgła rozproszyła się. Nagle, jakby ktoś otworzył drzwi, jakby ktoś pozwolił mgle wyjść. I dzieci zobaczyły coś. Coś, co je zamarło. Były inne dzieci. Dzieci, które wyglądały na ludzkie, ale nie były. Dzieci, które wyglądały na żywe, ale nie były. Dzieci, które miały puste oczy. Dzieci, które miały bladą skórę. Dzieci, które miały podarte i brudne ubrania. Witajcie, powiedziało jedno z bladych dzieci. Witajcie w lesie. Witajcie, aby zostać. Kim jesteście? Zapytała Zofia. Jesteśmy jak wy, powiedziało blade dziecko. Ale nie jesteśmy. Jesteśmy tymi, które zostały. Tymi, które nie mogły wyjść. Tymi, które teraz należą do lasu. Jesteście martwe? Zapytał Jakub. Nie, powiedziało blade dziecko. Jesteśmy tutaj. Jesteśmy zawsze tutaj. I teraz wy też jesteście. Blade dzieci zaczęły się zbliżać. Powoli. Bardzo powoli. A siedem dzieci zaczęło się cofać. Ale nie było dokąd się cofać. Był tylko las, była tylko mgła. Było tylko one. Biegajcie, krzyknął Piotr i biegły. Biegły tak szybko, jak mogły, ale blade dzieci je ścigały. Blade dzieci biegły szybciej, blade dzieci były szybsze, blade dzieci były silniejsze. Zofia biegła. Jej płuca paliły, jej stopy bolały, ale biegła. Biegła, bo musiała biec. Biegła, bo musiała żyć. Ale potem poczuła coś. Coś, co ją ciągnęło. Coś, co ją ciągnęło do tyłu. Coś, co ją ciągnęło w dół. Spojrzała do tyłu. Jedno z bladych dzieci ją złapało. Blade dziecko miało zimne ręce. Blade dziecko miało siłę dziesięciu dzieci. Blade dziecko ją ciągnęło w dół. Zofia! Krzyknął Jakub, ale Zofia nie mogła odpowiedzieć. Zofia była ciągnięta. Zofia znikała. Zofia była zabierana do miejsca, do którego nikt nie powinien iść, a potem zniknęła. Po prostu zniknęła. Jedno po drugim inne dzieci też zniknęły. Jakub, Marta, Piotr, Ania, Tomasz, Kasia. Wszystkie zniknęły. Wszystkie zabrane do miejsca, do którego nikt nie powinien iść. Kiedy dzieci nie wróciły do domu, rodzice zaczęli szukać. Szukali na ulicach, szukali w domach przyjaciół, szukali wszędzie, gdzie mogli myśleć. Ale ich tam nie było. Wezwano policję. Delegat, mężczyzna zwany Kowalskim, zaczął śledztwo. Przesłuchał rodziców, przesłuchał nauczycieli, przesłuchał przyjaciół. Nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Było jakby siedem dzieci po prostu wyparowało. Ale była jedna dziwna rzecz. Rzecz, którą delegat Kowalski nie wspomniał w swoim oficjalnym raporcie. Rzecz, którą widział, kiedy przybył na skraj lasu.
Były ślady, ślady, które wychodziły z lasu, ślady, które wyglądały na zrobione przez dzieci, ślady, które znikały na drodze. Delegat Kowalski patrzył na te ślady przez długi czas. Potem je wymazał swoją stopą. Nie chciał, żeby ktoś je widział. Nie chciał, żeby ktoś zadawał pytania, ponieważ delegat Kowalski wiedział coś. Coś, co trzymał w tajemnicy przez trzydzieści lat. Coś, co jego własna córka odkryła bez wiedzy. Jego córka zniknęła w Puszczy Białowieskiej, kiedy miała dwanaście lat. Trzydzieści lat temu. Weszła do lasu i nigdy nie wyszła. Albo przynajmniej nie wyszła taka, jaka była. Wróciła, ale nie była taka sama. Jej oczy były puste. Jej głos był inny. Jej ciało było takie samo, ale jej dusza zniknęła. I teraz siedem dzieci zniknęło. Siedem dzieci, które weszły do lasu. Siedem dzieci, które nigdy nie wyszły. Delegat Kowalski wiedział, co się stało. Wiedział, że dzieci nie są martwe. Wiedział, że dzieci są gdzieś. Gdzieś, gdzie nie mógł ich dosięgnąć. Gdzieś, co było gorsze niż śmierć. Trzy miesiące później, trzy miesiące ciszy, trzy miesiące czekania. A potem coś się stało. Coś, czego nikt się nie spodziewał. Jedno dziecko zostało znalezione na skraju lasu. Dziecko, które zniknęło trzy miesiące temu. Dziecko, które nie postarzało się ani o jeden dzień. To była Zofia. Leżała na ziemi, nieruchoma. Jej oczy były otwarte. Jej oczy były puste. Jej skóra była blada. Jej ubranie było takie samo, jakie miała trzy miesiące temu. Policja zabrała ją do szpitala. Lekarze ją zbadali. Zrobili testy. Nie mogli wyjaśnić. Zofia nie postarzała się. Zofia nie miała ani jednego dnia, jakby czas dla niej nie upłynął, jakby była w innym miejscu, w innym czasie, ale była coś dziwniejszego, coś, czego lekarze nie mogli wyjaśnić. Zofia nie odpowiadała. Zofia nie mówiła. Zofia się nie ruszała. Zofia po prostu była tam. Jej rodzice odwiedzali ją każdego dnia. Rozmawiali z nią, płakali, modlili się, ale Zofia nie odpowiadała. Zofia tylko obserwowała. Zofia tylko czekała. A potem, tydzień później, znaleziono Jakuba. Tydzień później znaleziono Martę. Tydzień później znaleziono Piotra. Tydzień później znaleziono Anię. Tydzień później znaleziono Tomasza. Tydzień później znaleziono Kasię. Wszystkie siedem dzieci zostało znalezione. Wszystkie na skraju lasu. Wszystkie nie postarzały się. Wszystkie z pustymi oczami. Wszystkie inne. Tygodnie później dzieci zaczęły się zmieniać, powoli, bardzo powoli, ale się zmieniały. Zaczęły mówić, ale ich głosy były inne. Ich głosy były puste. Ich głosy wydawały się pochodzić z bardzo daleka. Zaczęły się ruszać, ale ich ruchy były robotyczne. Ich ruchy wydawały się być kontrolowane przez coś, co nie było nimi. Zaczęły obserwować, ale ich oczy były puste. Ich oczy wydawały się obserwować coś, czego nikt inny nie mógł widzieć.
I zaczęły szeptać. Szeptały do swoich rodziców. Szeptały do swoich przyjaciół. Szeptały do wszystkich, którzy je słuchali. Chodźcie, szeptały, chodźcie do lasu, chodźcie bawić się z nami, chodźcie do domu. Rodzice byli przerażeni. Rodzice nie rozpoznawali swoich córek. Rodzice nie rozpoznawali swoich synów. Rodzice widzieli tylko coś innego. A potem zaczęły pojawiać się koperty. Białe koperty. Koperty, które pojawiały się w domach. Koperty, które zawierały rysunki. Rysunki dzieci bawiących się w lesie. Rysunki, które pokazywały więcej dzieci. Znacznie więcej dzieci. A dzieci, które wróciły, zaczęły szeptać głośniej. Zaczęły wołać mocniej. Zaczęły przynosić więcej dzieci. Miesiące później więcej dzieci zaczęło znikać. Dzieci z innych miast. Dzieci, które otrzymały koperty. Dzieci, które były wołane przez las. I każdego miesiąca niektóre dzieci wracały. Dzieci, które nie postarzały się. Dzieci, które miały puste oczy. Dzieci, które szeptały. I cykl trwał. Cykl, który nigdy się nie kończy. Cykl, który trwa do dzisiaj. Ponieważ Puszcza Białowieska zawsze czeka. Czeka na więcej dzieci. Czeka na więcej żyć. Czeka na więcej dusz, aby dodać do swojej kolekcji. A dzieci, które wróciły, nadal szeptają, nadal wołają, nadal przynoszą więcej. Ponieważ las ma głód. Las zawsze ma głód. I las nigdy nie śpi. Jeśli otrzymasz białą kopertę, jeśli otrzymasz rysunek dzieci bawiących się w lesie, jeśli usłyszysz głosy szeptające twoje imię, nie idź, nie wchodź do lasu, nie podążaj za głosami, nie otwieraj koperty, ponieważ Puszcza Białowieska czeka, las zawsze czeka. Jeśli wejdziesz, nigdy nie wyjdziesz, albo przynajmniej nie wyjdziesz taki, jaki jesteś. Aleksandra nie mogła spać. Przez trzy lata nie mogła spać. Przez trzy lata spędzała noce na jawie, obserwując puste ulice Warszawy, obserwując ludzi, którzy przechodzili, obserwując tych, którzy jak ona nie mogli odpocząć. Miała trzydzieści pięć lat. Była niegdyś udaną kobietą. Miała dobrą pracę. Miała dobre życie. Ale potem coś się zmieniło. Coś, czego nie potrafiła wyjaśnić. Coś, co sprawiło, że straciła zdolność do snu. Lekarze powiedzieli, że to bezsenność. Psycholodzy powiedzieli, że to depresja. Księża powiedzieli, że to opętanie. Ale Aleksandra znała prawdę. Aleksandra wiedziała, że to coś więcej, coś, czego nikt nie potrafił wyjaśnić. Tamtej nocy Aleksandra była w swoim mieszkaniu, jak zawsze. Siedziała przy oknie, obserwując puste ulice. Obserwowała ludzi, którzy przechodzili. Obserwowała tych, którzy jak ona nie mogli odpocząć. A potem usłyszała coś. Coś, co ją zatrzymało. Głos. Głos, który szeptał jej imię. Aleksandra, szeptał głos. Aleksandra, chodź. Pociąg przyjeżdża. Aleksandra spojrzała na ulicę.
Nikogo nie było, niczego nie było, tylko cisza, tylko ciemność. Ale głos trwał, głos ciągle szeptał, głos ciągle wołał. Aleksandra, szeptał głos. Aleksandra, chodź, pociąg przyjeżdża, o trzeciej w nocy. Aleksandra spojrzała na zegarek. Była dwa czterdzieści siedem w nocy. Wstała. Nie wiedziała dlaczego. Nie wiedziała jak, ale wstała. Się ubrała. Wyszła z mieszkania. Szła pustymi ulicami Warszawy. Szła nie wiedząc dokąd. Szła, bo głos ją wołał. Szła, bo musiała iść. A potem dotarła do stacji kolejowej. Stacji, którą nigdy wcześniej nie widziała. Stacji, która nie była na żadnej mapie. Stacji, która pojawiała się tylko w nocy. Marcin biegł. Biegł przez godziny. Albo może dni. Albo może tygodnie. Czas nie miał znaczenia, gdy się uciekało. Miał dwadzieścia osiem lat, był zwykłym mężczyzną, miał zwykłą pracę, miał zwykłe życie. Ale potem coś się zmieniło. Coś, co sprawiło, że zaczął biec. Widział coś. Coś, czego nie powinien był widzieć. Coś, co sprawiło, że zrozumiał, że świat nie jest taki, jak myślał. Coś, co sprawiło, że zrozumiał, że istnieją rzeczy, które nie powinny istnieć. I teraz uciekał. Uciekał przed czymś, co go ścigało. Uciekał przed czymś, czego nie potrafił wyjaśnić. Uciekał do każdego miejsca, które go zabrałoby daleko. Tamtej nocy Marcin biegł pustymi ulicami Warszawy. Był zdyszany, był przerażony, był zdesperowany, a potem dotarł do stacji kolejowej. Stacji, którą nigdy wcześniej nie widział. Stacji, która nie była na żadnej mapie. Stacji, która pojawiała się tylko w nocy. Wszedł na stację. Szukał miejsca, gdzie się schować. Szukał miejsca, gdzie odpocząć. Szukał miejsca, gdzie być bezpiecznym. Ale nie było bezpiecznego miejsca. Nie było gdzie się schować. Była tylko stacja, była tylko cisza. Była tylko czekanie. Zofia miała szesnaście lat. Była zwykłą dziewczyną. Miała zwykłe życie. Ale potem coś się zmieniło. Coś, co sprawiło, że straciła wolę do życia. Została odrzucona. Odrzucona przez przyjaciół. Odrzucona przez rodzinę, odrzucona przez świat. I teraz była zagubiona. Zagubiona w swoim własnym życiu. Zagubiona w swoich własnych myślach. Zagubiona w świecie, który jej nie rozumiał. Tamtej nocy Zofia siedziała na ławce sama. Obserwowała puste ulice. Obserwowała ludzi, którzy przechodzili. Obserwowała tych, którzy, jak ona, nie mogli znaleźć swojego miejsca na świecie. A potem usłyszała głos. Głos, który szeptał jej imię. Zofia, szeptał głos. Zofia, chodź. Pociąg przyjeżdża. Pociąg, który cię zabierze daleko. Pociąg, który cię zabierze do domu. Zofia wstała.
Nie wiedziała dlaczego, nie wiedziała jak, ale wstała. Szła pustymi ulicami. Szła, bo głos ją wołał. Szła, bo musiała iść. A potem dotarła do stacji kolejowej. Stacji, którą nigdy wcześniej nie widziała. Stacji, która nie była na żadnej mapie. Stacji, która pojawiała się tylko w nocy. Aleksandra dotarła do stacji pierwsza. Obserwowała miejsce. Stacja była stara, bardzo stara. Ściany były z czerwonej cegły. Tory były ze zardzewiałego żelaza i był zapach. Zapach śmierci. Zapach rzeczy, które umarły dawno temu. A potem przybył Marcin. Wbiegł na stację. Szukał miejsca, gdzie się schować. Szukał miejsca, gdzie być bezpiecznym. Zobaczył Aleksandrę. Zatrzymał się. Obserwował jej twarz. Jej twarz była blada. Jej oczy były puste. Jej usta się poruszały, ale żaden dźwięk nie wychodził. Ty też tu jesteś? Zapytał Marcin. Aleksandra nie odpowiedziała. Aleksandra tylko obserwowała. Aleksandra tylko czekała. A potem przyszła Zofia. Szła powoli. Obserwowała miejsce. Obserwowała Aleksandrę. Obserwowała Marcina. My tu jesteśmy, powiedziała Zofia. My wszyscy tu jesteśmy i teraz będziemy czekać. Czekać na co? Zapytał Marcin. Na pociąg, powiedziała Zofia. Na pociąg o trzeciej w nocy. Aleksandra spojrzała na zegarek. Była dwa pięćdziesiąt osiem w nocy. Czekali. Nie rozmawiali. Tylko czekali. Tylko obserwowali. Tylko czekali. A potem usłyszeli coś. Coś, co ich zamarło. Dźwięk pociągu, dźwięk pociągu, który przyjeżdża. Dźwięk pociągu, który przychodził z bardzo daleka. Pociąg pojawił się w ciemności. Powoli, bardzo powoli. Jakby poruszał się przez inny świat. Jakby poruszał się przez inny czas. Pociąg był stary, bardzo stary. Wagony były ze spróchniałego drewna, okna były z brudnego szkła. I był zapach. Zapach śmierci. Zapach rzeczy, które umarły dawno temu. Pociąg zatrzymał się na stacji. Drzwi się otworzyły, a ludzie zaczęli wychodzić. Ludzie, którzy wyglądali na ludzkich, ale nie byli. Ludzie, którzy wyglądali na żywych, ale nie byli. Ludzie, którzy mieli puste oczy. Ludzie, którzy mieli bladą skórę. Ludzie, którzy mieli podarte i brudne ubrania. Witajcie, powiedział jeden z ludzi. Witajcie na pociągu o trzeciej w nocy. Witajcie, aby zostać. Aleksandra, Marcin i Zofia nie mogli się ruszać. Nie mogli mówić. Tylko obserwowali. Tylko czekali. Chodźcie, powiedział człowiek. Chodźcie wejść do pociągu. Chodźcie do domu. I weszli. Nie mieli wyboru. Pociąg ich wciągnął do środka i drzwi się zamknęły i pociąg zaczął się poruszać. Wnętrze pociągu było inne niż zewnętrze. Wnętrze było większe, znacznie większe.
Jakby pociąg był całym światem. Jakby pociąg był miejscem, które nie powinno istnieć. Ściany były ze spróchniałego drewna, siedzenia były z podartego aksamitu. I był zapach, zapach śmierci, zapach rzeczy, które umarły dawno temu. I byli ludzie, wielu ludzi, ludzie, którzy siedzieli na siedzeniach, ludzie, którzy się nie ruszali, ludzie, którzy tylko obserwowali. Witajcie, powiedział jeden z ludzi. Witajcie na pociągu o trzeciej w nocy. Witajcie, aby zostać. Aleksandra obserwowała ludzi, obserwowała ich twarze. Ich twarze były blade, ich oczy były puste, ich wyrazy były bez wyrazu. Jak długo wy tu jesteście? Zapytała Aleksandra. Czas? Zapytał człowiek. Nie ma tu czasu, jest tylko czekanie. Czekanie na co? Zapytał Marcin. Czekanie na koniec, powiedział człowiek. Czekanie na koniec wszystkiego. Czekanie na twój koniec. Zofia usiadła. Obserwowała ludzi, obserwowała pociąg, obserwowała miejsce, gdzie była. My jesteśmy martwi, powiedziała Zofia. Nie, powiedział człowiek. Wy jesteście żywi, ale wy tu jesteście i tutaj życie nie ma znaczenia. Aleksandra zaczęła eksplorować pociąg. Szła korytarzami, obserwowała pasażerów, obserwowała ich twarze. Ich twarze były z różnych epok, różnych dekad, różnych wieków. Byli ludzie, którzy nosili ubrania z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Byli ludzie, którzy nosili ubrania z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Byli ludzie, którzy nosili dzisiejsze ubrania. Wszyscy czekali, wszyscy obserwowali, wszyscy czekali na nowych pasażerów. Aleksandra zobaczyła kobietę, która wyglądała na śpiącą. Aleksandra się zbliżyła. Obserwowała jej twarz. Jej twarz była blada. Jej oczy były otwarte. Jej oczy były puste. Jak długo ty tu jesteś? Zapytała Aleksandra. Kobieta nie odpowiedziała. Kobieta tylko obserwowała. Kobieta tylko czekała. Aleksandra kontynuowała spacer. Zobaczyła mężczyznę, który wyglądał na modlącego się. Aleksandra się zbliżyła. Obserwowała jego twarz. Jego twarz była blada. Jego usta się poruszały, ale żaden dźwięk nie wychodził. Ty się modlisz? Zapytała Aleksandra. Mężczyzna nie odpowiedział. Mężczyzna tylko kontynuował modlitwę. Mężczyzna tylko czekał. Aleksandra kontynuowała spacer. Zobaczyła dziecko, które wyglądało na bawiące się. Aleksandra się zbliżyła. Obserwowała jego twarz. Jego twarz była blada, jego oczy były puste, ale się uśmiechało. Ty się bawisz? Zapytała Aleksandra. Dziecko nie odpowiedziało. Dziecko tylko kontynuowało zabawę. Dziecko tylko czekało. I Aleksandra zrozumiała.
Aleksandra zrozumiała, że wszyscy czekali. Wszyscy czekali na coś. Wszyscy czekali na koniec. Trzy miesiące później, trzy miesiące podróży, trzy miesiące czekania. A potem Aleksandra zrozumiała. Zrozumiała, że pociąg nigdy się nie zatrzymuje. Zrozumiała, że pociąg nigdy nigdzie nie przyjeżdża. Zrozumiała, że pociąg tylko podróżuje. Podróżuje na zawsze. Podróżuje na wieczność. Zrozumiała, że ona nie postarzała się. Zrozumiała, że Marcin nie postarzał się. Zrozumiała, że Zofia nie postarzała się. Zrozumiała, że nikt się nie postarzał. Zrozumiała, że czas nie istnieje w pociągu. Zrozumiała, że czas się zatrzymał. Zrozumiała, że są uwięzieni w jednym momencie. Momencie, który nigdy się nie skończy. I zrozumiała, że oni wybrali przyjść tutaj. Zrozumiała, że oni wybrali wsiąść do pociągu. Zrozumiała, że oni wybrali zniknąć, ponieważ Aleksandra wybrała nie spać, ponieważ Marcin wybrał biec, ponieważ Zofia wybrała zniknąć. I pociąg odpowiedział. Pociąg przybył. Pociąg ich zabrał. Trzy miesiące później. Trzy miesiące ciszy. Trzy miesiące czekania. A potem coś się stało. Coś, czego nikt się nie spodziewał. Aleksandra została znaleziona na stacji kolejowej. Aleksandra, która zniknęła trzy miesiące temu. Aleksandra, która wsiadła do pociągu o trzeciej w nocy. Aleksandra, która nigdy nie powinna była wrócić. Leżała na torach, nieruchoma. Jej oczy były otwarte, jej oczy były puste, jej skóra była blada. Jej ubranie było takie samo, jakie miała trzy miesiące temu. Policja zabrała ją do szpitala. Lekarze ją zbadali, zrobili testy, nie mogli wyjaśnić. Aleksandra nie postarzała się. Aleksandra nie miała ani jednego dnia, jakby czas dla niej nie upłynął, jakby była w innym miejscu, w innym czasie. Ale było coś dziwniejszego, coś, czego lekarze nie mogli wyjaśnić. Aleksandra nie odpowiadała. Aleksandra nie mówiła. Aleksandra się nie ruszała. Aleksandra po prostu była tam. Jej rodzice odwiedzali ją każdego dnia. Rozmawiali z nią, płakali, modlili się, ale Aleksandra nie odpowiadała. Aleksandra tylko obserwowała. Aleksandra tylko czekała. A potem, tydzień później, znaleziono Marcina. Tydzień później znaleziono Zofię. Wszyscy trzej zostali znalezieni. Wszyscy na stacji kolejowej. Wszyscy nie postarzeli się. Wszyscy z pustymi oczami. Wszyscy inni. Tygodnie później trzej zaczęli się zmieniać. Powoli, bardzo powoli, ale się zmienili. Zaczęli mówić, ale ich głosy były inne. Ich głosy były puste, ich głosy wydawały się pochodzić z bardzo daleka. Zaczęli się ruszać, ale ich ruchy były robotyczne.
Ich ruchy wydawały się być kontrolowane przez coś, co nie było nimi. Zaczęli obserwować, ale ich oczy były puste. Ich oczy wydawały się obserwować coś, czego nikt inny nie mógł widzieć. I zaczęli szeptać. Szeptali do swoich rodziców, szeptali do swoich przyjaciół, szeptali do wszystkich, którzy ich słuchali. Chodźcie, szeptali. Chodźcie na stację, chodźcie wsiąść do pociągu, chodźcie do domu. I ludzie zaczęli znikać. Ludzie, którzy słuchali szeptów, ludzie, którzy otrzymywali połączenia, ludzie, którzy byli wołani na stację. I każdej nocy, o trzeciej w nocy, pociąg przyjeżdżał. Pociąg o trzeciej w nocy. Pociąg, który zabierał ludzi daleko. Pociąg, który zabierał ludzi do domu. I cykl trwał. Cykl, który nigdy się nie kończy. Cykl, który trwa do dzisiaj, ponieważ pociąg zawsze czeka. Pociąg zawsze przyjeżdża. Pociąg zawsze zabiera więcej ludzi. I ci, którzy wsiadają do pociągu, nigdy nie wychodzą. Ci, którzy wsiadają do pociągu, nigdy nie wracają. Ci, którzy wsiadają do pociągu, tylko czekają. Jeśli usłyszysz głos szeptający twoje imię, jeśli otrzymasz połączenie w nocy, jeśli poczujesz wezwanie do stacji kolejowej, nie idź, nie wychodź z domu, nie idź na stację, nie wsiadaj do pociągu, ponieważ pociąg o trzeciej w nocy czeka. Pociąg zawsze czeka. I jeśli wsiądziesz do pociągu, nigdy nie wyjdziesz, albo przynajmniej nie wyjdziesz taki, jaki jesteś. I każdej nocy, o trzeciej w nocy, pociąg przyjeżdża. Pociąg o trzeciej w nocy. Pociąg, który zabiera ludzi daleko. Pociąg, który zabiera ludzi do domu. I on czeka na ciebie.